Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym odwiedzam jednostkę położoną w powiecie sanockim, w województwie podkarpackim, jest to O S P Komańcza. Wokół mnie rozciągają się malownicze tereny, które będziecie mogli zobaczyć na przebitkach w trakcie filmu. Ale te malownicze tereny nie byłyby bezpieczne, gdyby nie załoga Ochotniczych Straży Pożarnych, które działają na terenie właśnie gminy Komańcza, dobrze mówię? Gmina Komańcza? W tym też załoga O S P Komańcza, z którą idę się przywitać. To po kolei, od lewej strony. Cześć, Adrian.
Paweł, wiceprezes jednostki od dwudziestu dwóch lat w straży.
Piękny staż, cześć.
Magdalena, skarbnik, od jedenastu lat działam w straży.
Pięknie.
Zbyszek, prezes, od czternastu lat w straży.
Marzena, sekretarz od roku w straży.
Paweł, kierowca dróg od dziewiętnastu lat straży.
Pięknie. Mamy przedstawioną załogę, która działa na tych terenach. Jak widzicie, za nimi znajdują się dwa samochody gaśnicze. Pierwszy z nich to jest... Tu może pana kierowcę poprosimy. Co to za...
To jest Mercedes Atego, rok produkcji dwa tysiące dziesiąty, model czternaście dwadzieścia dziewięć. Jest to samochód średni gaśniczy o pojemności zbiornika dwa i pół tysiąca litrów i dwieście litrów środka pianotwórczego. Motopompa tysiąc sześćset litrów na minutę wydajność.
Świetnie, świetnie. Zobaczcie, mamy tutaj Mercedesa tego, który służy druhom pewnie jako pieszo-wyjazdowy.
Pierwszy wyjazdowy i główny auto z tytułu tego, że nasze ciężkie już jest dosyć wiekowe, także głównie korzystamy z Mercedesa.
Właśnie, jeżeli mówimy o wiekowym samochodzie, ile on może mieć lat?
O, rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, czyli już się będzie zbliżało prawie czterdzieści, czyli będzie jubileusz mały dla niego, ale jest do tej pory niezawodny, można powiedzieć.
Fakt.
Posiada zbiornik o pojemności sześć tysięcy sześćset litrów wody, także jest na tych terenach niezastąpiony, gdzie mamy po prostu mało hydrantów i trzeba było korzystać z rzek czy z czegoś, to mamy do, ładny zapas wody na chwilę działania.
To jest trafna uwaga, drodzy widzowie, bo tutaj jak e, drugi kierowca wspomniał, na tym terenie po prostu nie ma sieci hydrantowej z tego względu, że to jest teren górzysty, może nie aż tak bardzo zurbanizowany i to byłoby mm, jakąś trudnością wybudować tą sieć hydrantową, więc druhowie tutaj są taką ostoją bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o zaopatrzenie w wodę przy użyciu tego samochodu. sześć tysięcy sześćset litrów to też nie jest typowa pojemność, bo one normalnie mają, tak jak tutaj wcześniej rozmawiałem, sześć tysięcy, tak?
sześć tysięcy, ale nasz z tytułu tego, że nie potrzebujemy na nim piany, ma połączony zbiornik pianotwórczy sześćset litrów ze zbiornikiem wodnym.
Świetne rozwiązanie, także widzowie zawsze się cieszą, jak mogą zobaczyć już samochody, które tak często się nie spotyka. Twierdzą, że muszę je dobrze nagrywać, bo to jest pamiątka później na, na lata.
Można przyjąć, że ten jest jeszcze w oryginalnej zabudowie, nie jest po jakiejś tam nowej karosacji, tylko to jest jeszcze oryginalna zabudowa.
No właśnie, ewenement. Nawet ten modulator dźwięku wydaje mi się, że też jest oryginalny.
Też, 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 to jest cały oryginał.
Także to jest ciekawe. A w ogóle do tego samochodu jest jeden patent, z taki odciąg do spalin zrobiony z węża ssawniaka.
Z węża sownego. I, do, i jedynie co jest zmienione, to jest dodana wciągarka przez nas.
Ale to pokażemy za chwilę. Zobaczcie. Mamy wciągarę, także jakby trzeba było yy, podziałać to, poratować to, to, to mamy to.
Się poratować, dołożona.
Pewnie w przyszłości marzyłoby się wam coś innego, co też by było zabezpieczeniem wodnym w dużej ilości, prawda?
Na pewno, tylko w tej chwili takie koszty, nie wiem, czy nasza gmina po prostu to podoła, ale może jak będą jakieś tam fajne dofinansowania, to się coś uda.
No rozumiem. To tu mocno kibic...
Będziemy, będziemy się starać zawsze cały czas.
Tak.
Pozdrawiamy od razu pana wójta i, i prosimy o wsparcie, jak najbardziej.
Wójta. Zobacz.
Bardzo, bardzo fajnie, także drodzy widzowie, zobaczcie, no tak jak tutaj rozmawiałem ze strażakami z O S P, mm, tych jednostek w gminie jest pięć, z czego samochody gaśnicze z wodą stricte ma trzy, tak?
Tak. Dwie.
Dwie.
Dwie, dwie jednostki jest wodą.
Dwie. Dwie jednostki, także zobaczcie, a do jednostki P S P Sanok, bo, bo to jest
czterdzieści kilometrów mamy.
czterdzieści kilometrów, bez mała czterdzieści.
no czterdzieści kilometrów
Komańczy, ale przyjmując, że teren mamy jeszcze piętnaście kilometrów, siedemnaście w tamtą i w tamtą stronę,
w tamtą stronę.
Jakieś sześćdziesiąt parę kilometrów.
to sześćdziesiąt parę kilometrów do najdalszego zaczątka.
Także, także zobaczcie, drodzy widzowie, jak to O S P ma bardzo duży teren działania i w przypadku naprawdę jakiegoś poważnego zdarzenia, wiemy, że takie w historii były, bo były pożary budynków wielorodzinnych, jednorodzinnych, wypadki samochodowe. Musi się jakby sama zająć tym zdarzeniem, zanim dotrą kolejne siły i środki, w tym też z wielkiej odległości te z Państwowej Straży Pożarnej, więc tu też kibicujemy wam, żeby ten sprzęt się rozwijał, bo to jest podstawa bezpieczeństwa dla mieszkańców gminy Komańcza i okolic.
Zobaczcie, nie zdziwiłem się, że w tej skrytce znajdziemy właśnie sprzęt hydrauliczny marki Lucas. Mamy tutaj nożyce, rozpieracz ramieniowy, mamy zestaw klinów w skrzynkach zapewne jak...
Do tego jeszcze jest rozpieracz kolumnowy.
O, jest jeszcze kolumnówka, fajnie. Opryskiwacz, zobaczcie, z jakimś detergentem, tak myślę.
Do neutralizacji, tak.
Do, do neutralizacji, super. Mamy tutaj skrzynki, w skrzynce widzę kamizelki odblaskowe, osłonę na poduszkę, e, tak, powietrzną, kierowcy, żółte opakowanie po lewej stronie, mamy stożki ostrzegawcze i jakieś dwie skrzynie, być może wodery tam są, być może.
Powietrze. Yy, linki, tam jest linka, linka ratownicza.
Aha, linki, okej. To prosimy o otwarcie kolejnych skrytek. Zobaczcie, podręczny sprzęt burzący, czyli to, bez czego strażacy by nie mogli tak naprawdę prowadzić działań, bo mamy tutaj haligana, mamy nożyce, dzięki którym możemy przeciąć jakieś druty, kłódki, jest linka gospodarcza, jest siekiera, jest topór, stojak hydrantowy, mamy również kopacz, jeżeli się nie mylę, tak to się nazywa. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. Mamy również bosak i klucz do hydrantów i skrzynię u góry, która nam się wysuwa. Kolejna skrytka, zobaczcie, torba P S P R jeden z deską ortopedyczną razy dwa, szyny Kramera, widzę również pompę szlamową, mamy również pompę do wody czystej, wodery, które wcześniej właśnie myślałem, że są tam, i sorbent.
Tu wodę. No i tu sorbent.
Właśnie, jak jesteśmy przy sorbencie, wiem, że tutaj jest takie pojęcie jak duża pętla bieszczadzka, czyli bardzo dużo pojazdów, chyba szczególnie motocyklistów, tak mi się wydaje, że dużo się tutaj porusza.
Tak, tak. Mieliśmy ostatnio nawet taki przypadek związany z wypadkiem niestety śmiertelnym motocyklisty, no i w którym też musieliśmy uczestniczyć.
Rozumiem. To było gdzieś na terenie?
Dokładnie, nie wiem, czy nawet kilometr od naszej jednostki.
O, no to przykra sprawa. A, ale no jak widzicie, druhowie muszą być gotowi na to, żeby zabezpieczać też drogę, bo w sezonie turystycznym ta droga prowadząca na, na Cisną, na Ustrzyki, na Polańczyk, na Wetlinę, tędy dojedziemy, jest bardzo, bardzo uczęszczana, szczególnie właśnie tak mi się wydaje przez motocyklistów, bo to jest malowniczy, krajobrazowy teren, bardzo duże walory turystyczne i no fajne drogi, po prostu dużo zakrętów, a motocykliści to lubią.
Niestety. Tak.
Przechodzimy, ja sobie pozwolę odsunąć tylną skrytkę. Zobaczcie, autopompa pojazdu, czyli tutaj kierowca, operator obsługuje e, tą pompę, aby e, podać wodę, czy też pianę, czy też e, właśnie wodę przy użyciu szybkiego natarcia. Linia L S N, czyli linia szybkiego natarcia znajduje się w tym miejscu. Mamy prądownice wodne i zobaczcie, mamy super sprzęt, bardzo fajny zakup. Muszę aż to pokazać.
Mamy tutaj lancę kominową. Naprawdę ucieszyłem się, że to zobaczyłem. Powiem wam, że niewiele jednostek w kraju to ma. Także cieszę się, że wy to macie.
Do, dosyć drogi zakup.
Dosyć drogi, ale potrzebny.
Potrzebny, przydaje się.
Na naszym terenie tak, na naszym terenie tak, bo jeszcze jest, póki co nie ma tu też jakichś zastępczych e, źródeł ciepła, w sensie e, fotowoltaika, mało kto, kogo stać, w większości opał stały typu drewno.
No. Tak. Opał. Zgadza się. Mamy lancę kominową, którą możemy podłączyć na zasadzie szybko złączki i po prostu tu jest niewielki przepływ, bo zdaje się, że około sześciu litrów, może osiemnastu na minutę. W tym momencie sobie nie przypominam, aczkolwiek możemy podać taki prąd mgłowy wody, zgasić po prostu pożar sadzy kominowej.
Lanca może być także używana do pożarów samochodów. Ta długa, do, przebijamy szybę i wsadzamy do środka i też skutecznie możemy ugasić.
Jeszcze taka jest.
Zobaczcie, też, też tak jak kolega wspomina, można tego użyć i na przykład jakieś, gdybyśmy mieli poszycie pod dachu, gdybyśmy się przebili, też możemy środek gaśniczy podać w jakieś tam trudno dostępne miejsca, także polecamy rozwiązanie, bardzo fajne.
To oczywiście, że tak.
U góry typowa pompa pływająca, Niagara, tak, i prądownice proste, siodełko wężowe jeszcze tam widzicie i to bardzo, bardzo ciekawe.
Tak, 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 tak.
Też bym prosił, jakbyś mógł wyciągnąć w międzyczasie, za chwilę pokażemy, a ja idę do kolejnej, kolejnej skrytki. O, zobaczcie, mamy tutaj bardzo też świadomych strażaków, bo postępują z wymianą odcinków wężowych. Wiem, że one są droższe te w kolorze takim jaskrawym, aczkolwiek poprawiają bezpieczeństwo ratowników w pożarze, a pamiętajcie, że ratownicy bezpieczni to też bezpieczni mieszkańcy. Po prostu te linie są dużo lepiej widoczne, poprowadzone w dymie, strażak może ją łatwo odnaleźć, na dodatek łatwiej zarządzać całą akcją jest, kiedy widzimy odcinki wężowe rozwinięte, nawet w ciemności, przy użyciu latarek lepiej one się prezentują w, ten, w tym sensie, że dostrzegamy je. Mamy ściągnięte siodełko wężowe, o, zobaczcie, tak się zakłada. Można to założyć na przykład na ogrodzenie, gdzie chcemy przeprowadzić linię wężową przez ogrodzenie, tak żeby linia wężowa po pierwsze się nie załamała, a po drugie, żeby się nie przebiła na na przykład stalowych kolcach ogrodzenia czy siatce. I to jest już nowsza wersja tych siodełek wężowych, bo starsze były z, drewnia, z drewnem, które się też nie obracało. Najczęściej tu mamy już rolki, także fajna sprawa. Myślę, że ciekawa też e, informacja dla tych, którzy lubią oglądać nasze materiały ze względu na sprzęt. I tego typu siodełka jeszcze u mnie na kanale nie było, mimo że odwiedziłem już ze sto pięćdziesiąt jednostek w całym kraju. Okej, okay. Idziemy dalej. Zobaczcie, mamy agregat prądotwórczy, czyli podstawa zasilania w energię elektryczną, wentylator oddymiający. Kolejną rzeczą, którą tutaj widzimy, jest przedłużacz, pilarka, jedna, druga i piła do betonu, przecina, przecinarka tarczowa.
Dodatkowo jeszcze tutaj jest wysuwany maszt oświetleniowy podczas...
Zasilany z agregatu prądotwórczego.
Świetnie, czyli możemy oświetlić teren akcji przy użyciu tego, tego masztu. Zobaczcie, ja już pozwolę sobie wejść do środka.
Aparaty powietrzne, które są zabudowane z tyłu w pojeździe. Kamizelka K D R-a, bardzo fajnie, że znajduje się na siedzeniu, dzięki czemu dowódca O S P samochodu, który przyjeżdża pierwszy na miejsce zdarzenia, może być, a nawet musi być w myśl przepisów widoczny i oznakowany. Mamy również sterowanie przy, przy użyciu pilota Elektron G E S sto dziesięć, czyli modulatorem zamontowanym w tym pojeździe, radiotelefon przewoźny i informacje o autopompie, o stanie środków gaśniczych. Tak się pre- prezentuje Mercedes. Który to rocznik?
dwa tysiące dziesiąty.
Dziesiąty. Zobaczcie. Drodzy widzowie, znajdujemy się wraz z druhem Pawłem.
Paweł?
A Pawłów jest ile w jednostce?
Pięciu? Sześciu?
<laughs> Sześciu Pawłów. Także zdarzyła się taka akcja, że wyjechały same Pawły?
No, raz się zdarzyło, czterech.
Czterech, czterech w jednym wozie.
Czterech w jednym wozie, zastęp liczył cztery osoby, także się zdarzyło.
Czterech jednych. Mega. Zobaczcie, mamy tutaj e, mostki przejazdowe, drewniane. E, o właśnie, fajna sprawa.
Tak, drabinę składaną, bosak, prądownicę do piany, drabinę rozkładaną i mamy przerobioną drabinę na zawody. Jako drabinę dachową mamy dorobioną taką końcówkę, że sobie możemy po prostu założyć na dach, na kalenicę i sobie po prostu po niej bezpiecznie chodzić.
Wow, mega. Słuchajcie, czyli to by było dla was dużym problemem, jakbyśmy ją za chwilę ściągnęli i pokazali, bo jest genialne rozwiązanie, a
Nie, nie ma problemu. Nie ma problemu, możemy pokazać. Tu mamy dwie skrytki na dachu jeszcze, w którym się znajduje sprzęt, który się nie mieści.
Tu jest parawan.
Sito kominowe i drobny, cała reszta sprzętu typu miotły.
I jest jeszcze bosak dielektryczny, który też się przydaje.
właśnie, ja do niego kopię, bo jestem pod mega wrażeniem. Kole-, ko-, kolejna rzecz mnie zaskoczyła w jednostce O S P Komańcza. Zobaczcie, mamy bosak dielektryczny, jaki naprawdę składany, naprawdę świadomy zakup.
Składany.
Jestem pod dużym wrażeniem. To pokazuje, że strażacy tutaj bardzo myślą o bezpieczeństwie własnym i innych. Dzięki takiemu bosakowi możemy przesunąć linie energetyczne, które zagrażają na przykład jakiejś osobie. W ogóle, gdyby okazało się, że jakaś osoba jest uwięziona przez energię elektryczną, możemy ją odciągnąć przy, przy użyciu takiego bosaka. To znacznie poprawia bezpieczeństwo. Jak wiecie, teraz elektryfikacja postępuje, mamy różne zwory na panelach fotowoltaicznych, mamy samochody hybrydowe, elektryczne. No, zagrożeń jakby z, płynących z, z, z energii elektrycznej jest dużo, a dzięki takiemu bosakowi, jako jednemu z elementów właśnie bezpieczeństwa, możemy pracować bezpieczniej i możemy tej pomocy udzielić. Także mega, mega fajnie.
W planach, w planach zakupu do kompletu nożyce dielektryczne jeszcze.
Świetnie, świetnie.
Już są zamówione, no i jeszcze chcemy też chuligana wymienić, no ale niestety to wszystko są dużo większe koszty niż zwykły sprzęt.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Zwykły bosak, czy tam zwykły chuligan.
Ale mega, mega, że się tym y, interesujecie i, i dbacie o to, żeby taki sprzęt był. Mamy tutaj również sprzęt, y, y, tak, tłumice, łopaty, y, szufle z, też dobrej marki Fiskars.
Tłumnicę.
Uważam, że to jest dobry zakup.
Drodzy widzowie, mamy ściągniętą drabinę. Dwa słowa o niej prosimy jeszcze.
To jest drabina zawodnicza używana w zawodach strażackich. Oryginalnie posiada tutaj takie haki do zaczepiania. Myśmy dorobiliśmy w własnym zakresie taką podporę obitą filcem, żeby w stopniu jak najmniejszym uszkadzać poszycie, czy w ogóle nie uszkadzać, jak się wchodzi na domy, bo w tych czasach trzeba też o to dbać, bo ludzie potrafią potem snuć różne rożki, pretensje, jak to
Rościć pretensje.
Tak, tak.
kolega właśnie mówił.
Chcemy zrobić dobrze, ale niekoniecznie.
Ale zobacz.
Drabina jest fajnym patentem z punktu tego, że jest aluminiowa, jest stosunkowo lekka i jedną ręką można śmiało sobie po prostu operować i nie ma problemu gdzieś tam ją wsuwać czy ściągać, podnosić.
Zgadza się. Mis- Mistrzostwo świata. Także drodzy widzowie, kolejny patent od strażaków O S P Komańcza na moim kanale, który myślę, że może zainteresować wiele jednostek O S P w kraju. Także świetnie wam to wyszło. A w międzyczasie ja idę tutaj na bok, aby pokazać wam podłączenie odciągu spalin wykonane z odcinka ssawnego. Zobaczcie, można to wysunąć w momencie, kiedy samochód podjedzie lub schować. Także super sprawa, oczywiście odciąg wychodzi na drugą stronę ściany, dzięki czemu spaliny wychodzą poza garaż i w garażu jest dużo, dużo czyściej. Drodzy widzowie, jesteśmy w kolejnej części nagrywek. Ja zanim przejdziemy do historii strażackich, trzech, czterech z akcji ciekawych, zapytam was, co tu się znajduje za tymi drzwiami garażowymi.
No jak widać, znajduje się, albo nie widać, ale jest tam na pewno pogotowie ratownicze, karetka pogotowia najnowsza, jaka jest tu teraz dostępna na Podkarpaciu, jedna chyba z tamtego roku bodajże produkcji.
Wow.
I oni, jak my nie możemy, znaczy nie możemy, nie, nie zdążymy wyjechać wcześniej, to oni są raczej pierwsi na miejscu udzielać pomocy medycznej.
Bo oni cały czas mają dyżur u nas na remizie, po prostu są.
Tak, całe są
Świetnie. Karetkę?
Przez dwa lata to była na powiecie karetka covidowa.
Wow. Karetka już według wytycznych, które, no, które objęły praktycznie całą Unię Europejską, żeby karetki miały kolor jaskrawy, żółty. Co tu więcej powiedzieć? Ciekawa jest na pewno sama karetka, ponieważ jest zabudowana na, na podwoziu Mana. Cóż, karetka jak karetka, już niejednokrotnie widzieliście wyposażenie. Czy może, mogę otworzyć? Fajnie. Zobaczcie, tak wygląda w środku. No jest to nowy pojazd, myślę, że nie ma więcej jak trzy lata. Przejdźmy dalej. Pozwolę sobie otworzyć tylną część, a tak wygląda karetka w tylnej części. Czyli mamy tutaj sprzęt medyczny, który ratownicy medyczni używają podczas prowadzonych działań. Drodzy widzowie, jesteśmy tutaj z chłopakami i dziewczynami z O S P Komańcza i wspomniemy sobie trzy cztery ciekawe akcje, czy też trudniejsze dla nich akcje, które tutaj wystąpiły w ostatnim czasie, w ostatnich latach ich działalności. A na pewno jedną z takich akcji tutaj może zaczniemy od pożaru kościoła, cerkwi.
cerkwi. Dokładnie to był pożar cerkwi, było to No nie pamiętam, ale bardzo, bardzo dawno temu.
Cerkwi dokładnie. Mhm.
Nomeksów to tam raczej na, na było, ale może ja wiem, z pięć dziesięć Nomeksów.
Jeszcze nie, nie uświadczył. Tak.
Osobiście byłem przy tym pożarze w takim stroju niestety koszarowym. Nie dało się podejść bliżej niż na dziesięć piętnaście metrów, a może nawet i mniej, więcej. Trzeba było z większej odległości gasić ten pożar.
Brakowało sprzętu.
Brakowało sprzętu.
To jeszcze, jeszcze nie dysponowaliśmy wtedy ani Mercedesem, ani Jelczem. Posiadaliśmy stara sześć sześć i Żuka, to już były odległe czasy naszej jednostki.
Odległe czasy, dokładnie.
No w sumie nie takie odległe, bo to było który dwa tysiące siódmy rok.
dwa tysiące siódmy chyba.
No.
No to, to
Ale to już trochę chwilę temu.
piętnaście lat.
Tak.
Yy, brawo nam się automatycznie pewnie zamyka.
Dokładnie.
Aczkolwiek yy, my przejdźmy do kolejnej historii. Co, co ciekawe się działo?
Zaraz przyjdą panowie.
Co ciekawego jeszcze, czy takiego nietypowego, niebezpiecznego dla was?
Znaczy to jak żeśmy wspominali, tu kolega też e, na pewno był przy tym pożarze. Był to pożar budynku socjalnego na terenie gminy Komańczu.
Na święta w grudniu, w zimie.
Ko tak, Komańcza i to jest, już teraz ten teren jest odłączony od gminy Komańcza, jest to miejscowość Moszczaniec. Yy, był taki nietypowy w sensie, że było bardzo duża minusowa temperatura, w granicach minus trzydziestu stopni.
Zamknęły się.
Mundury, tak jak wcześniej tutaj wspominaliśmy i rozmawialiśmy, to mundur Nomex, typu Nomex, jak został polany wodą, normalnie się ściągało, postawiało się i stał.
I postać strażaka była, nie?
Postać strażaka bez strażaka.
Działała tylko jedna linia, z jednego, która była zasilana z rzeki do jednego auta i z jednego auta, bo reszta niestety to zamarzła, to jeszcze nie były, to myśmy dysponowali wtedy Jelczem i starym sześć sześć.
Zamarzła. Nie było ogrzewanych autopomp.
Nie było ogrzewanych autopomp ani Webasto, także niestety to taka była dosyć ciężka akcja i długo, bo to trwała całą noc prawie. Mimo że był mróz, do tego był wiatr i taka dziwna właśnie pogoda wtedy była.
I tu jest, i tu jest właśnie ciekawostka, drodzy widzowie. Zobaczcie, jak ważne jest to, aby ta wymiana pojazdów ratowniczo-gaśniczych, szczególnie gaśniczych, postępowała, zwłaszcza w tak trudnym terenie. No zobaczcie, no Jelczyk zasłużony, jeszcze sprawny, aczkolwiek no niestety ogrzewania autopompy na pewno nie ma.
No niestety nie posiada.
Także w zimie przy srogim mrozie moglibyśmy być bez sześć i pół tysiąca litrów wody. Zostaje nam dwa i pół na Mercedesie.
Dwa i pół tysiąca.
No, także no byłoby naprawdę, naprawdę trudno.
Dokładnie.
Okej, co byśmy jeszcze wspomnieli?
To też jedna była z trudniejszych akcji i bardziej tragicznych, taka na Woli.
Na Woli Michowej też te trzy, trzy czy cztery osoby spłonęły w budynku. Niestety w momencie, bo to był pożar w nocy, jak dojechaliśmy, już nie było po prostu szans wejść do budynku i ratować tych osób, bo już dach po prostu już... To był stary drewniany budynek, dach już po prostu był nadpalony, strop już po prostu był siadnięty, także nie było szans uratować tych osób.
Wszystko mówię do pożara. Mhm. Mhm, rozumiem, rozumiem. Czyli mamy...
Problem był także z dojazdem, bo na tą miejscowość Spolnik są dwa małe mosty, które są do trzech i pół tony. Niestety przez brody trzeba rzeczne przejeżdżać, także też trzeba było uważać.
A każdy pojazd, wiadomo, nosi wagę, jaką ma, taką ma i tym bardziej z wodą, także no, tam ciężko przejechać.
Pewnych rzeczy nie przeskoczy.
Nie przeskoczy.
Także no macie tutaj rację. A jeżeli chodzi o działania z, z zakresu ratownictwa technicznego?
To główne takie najtragiczniejsze te dwa te wypadki motocyklowe, bo tu na Osowicy to też już parę lat do tyłu miejscowy chłopak po prostu miał wypadek, wbił się w auto, w kombi, wpadł kaskiem, przeciął sobie tętnicę szyjną.
Mhm.
To też na miejscu i tu ostatnio w tym roku, niedawno w sumie w Komańczy był też wypadek też śmiertelny, wymuszenie pierwszeństwa przez samochód osobowy, motocykl i motocyklista po prostu wbił się.
Czyli jednak te, te motocykle tutaj często się przemieszczają, tak jak, jak, jak rozmawialiśmy.
Powiem tak, może bardziej problem jest to, że w Polsce jeszcze nie jest mała świadomość są kierujących pojazdami osobowymi, a motocyklistami po
Osoby
Rozumiem, rozumiem.
prostu. Nie ma tej kultury takiej jeszcze przyzwyczajenia, że są motocykliści. Stąd się biorą wypadki.
i patrzenia w lusterka przeważnie, bo to też motocyklista się szybko zbliża.
Drodzy widzowie, znajdujemy się w jednym z pomieszczeń jednostki. Mamy tutaj jeszcze do zaprezentowania Wam taki sztandar, które jednostka, którym jednostka się posługuje. Mamy tutaj świętego Floriana. Są też oczywiście ubrania koszarowe, takie ubranie na przykład do działań z zakresu poszukiwawczo-ratowniczego. Mamy hełm P A B H T zero pięć P A B A, bardzo dobre hełmy. O, pokażę Wam jeden. Fajna jakość i fajna cena tych hełmów, polecam. Sam w O S P z takiego korzystam. Mamy, o, tutaj mamy jeszcze bossa, który czeka na doposażenie, defibrylator i galeryjkę z różnymi pucharami zapewne z zawodów pożarniczych, w których jednostka brała udział. Tutaj mamy pamiątkową tablicę z gwoździami uczestników, którzy byli podczas poświęcenia samochodu i wręczenia sztandaru. Drodzy widzowie, materiał powoli dobiega końca. Ja bym chciał jeszcze zapytać o sam budynek, bo wygląda on na odnowiony, wyremontowany. Jaka jest historia?
Historia jest taka, że w dwa tysiące dziesiątym, z tego dobrze co pamiętam, udało się pozyskać środki na kompletną modernizację tego budynku, bo on wygląda całkiem inaczej. Nie było tego garażu, w której w tej chwili jest, stacjonuje karetka. Był po prostu pusta przestrzeń, tam był z tyłu tylko taki mały kantorek, został dobudowany ten garaż, zostały przerobione te garaże, bo tu się znajdowała ściana, nie było góry, nadbudówki żadnej nad tym. Także warunki były wtedy dosyć spartańskie, bo tam i dach ciekł, i różne rzeczy były, stare sprzęty.
Wow.
I dzięki Unii udało się pozyskać wtedy właśnie na modernizację remizy i zakup Mercedesa tego pieniążki. Także to było dosyć dużo, bo to było siedemdziesiąt procent udało się aż pozyskać.
Wow.
Także dzięki temu mamy A tego i wyremontowaną remizę.
Duże remizę. Dokładnie. I dzięki temu też obok mają miejsce dla siebie ratownicy.
Docelowo miał być samochód lekki dla nas, ale była możliwość po prostu utworzenia zespołu ratownictwa medycznego, żeby stacjonował w Komańczy, dlatego zgodziliśmy się bez problemu na ten zespół ratownictwa, bo jest to nie tylko dla nas, ale i dla ludzi na terenie gminy i nie tylko dla turystów duże po prostu zwiększenie bezpieczeństwa.
Dokładnie, dokładnie. Piękne podsumowanie. Ja na koniec chciałbym Was zapytać, gdyby nas obejrzeli młodzi widzowie, Młodzież, a może też starsi. Czy zachęcacie ich do wstępowania?
Oczywiście, że zachęcamy i zapraszamy nie tylko młodzież, ale też osoby starsze do wstąpienia do szeregów Ochotniczej Straży Pożarnej. Nie tylko u nas, bo może też inni ludzie będą oglądać, tak samo mogą do swoich jednostek wstępować.
Dokładnie. Swoich jednostek. Także jak widzicie, strażacy są otwarci, wystarczy przejść, przyjść, często się kręcą pod strażnicą, a jak nie, to napisać czy na Facebooku, czy, czy gdzieś na stronie internetowej, na pewno kontakt znajdziecie. Także zapraszamy serdecznie, a ja Wam na koniec bardzo chciałem podziękować za możliwość przyjazdu do Was. Wspaniała załoga, świetny
Dzięki.
Dziękujemy.
pomyślunek sprzętowy, jak widzicie, nowatorskie sprzęty, rozwój postępuje i tego Wam życzę i kibicuję na przyszłość. No i też wymiany powoli w przyszłości samochodu gaśniczego na taki już na obecne czasy. A drodzy widzowie, materiał dobiega końca, więc ja bym chciał Was zaprosić do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, że ta subskrypcja nic nie kosztuje, a nam pozwala docierać do większej liczby widzów w internecie i zapraszamy Was do wsparcia naszej działalności non-profitowej przez platformę Patronite, czyli taką platformę, gdzie można zas- zasubskrybować już nas odpłatnie, w sensie wesprzeć nas jakąś tam piątką miesięcznie, dzięki czemu my mamy zamortyzowane koszty. Co to oznacza, że po prostu paliwo, które jest drogie, <laughs> możemy je kupić i pojechać do kolejnych jednostek O S P, żeby je nagrać. Co więcej, mamy jeszcze taką platformę Instagram, tam można się skontaktować ze mną albo z zespołem, bo nie zawsze ja odpisuję. Jeżeli chodzi o pytania odnośnie Facebooka prywatnego nie posiadam, mamy też taki zespołowy Adrian Socha Team, tak samo Instagram, Instagram Adrian Socha, więc jak napiszecie, to ja albo ktoś z zespołu na pewno Wam tam odpisze. To już wszystko w dzisiejszym materiale filmowym. Do zobaczenia w kolejnej jednostce. Trzymajcie się, cześć!